Chłopaki, bo ogólnie jest problem. Zgubiłam się w jakimś strasznym lesie i nie mam głowy.
Spoko, szukam cię.
Okej.
Widziałem właśnie, jak jakieś 30 typa zabiło wilka.
Okej.
Demona! Jezu, to jest demon!
Co?
Chryste! <laughs> Gdzie jest Ola?
Nie wiem.
Albo chociaż Krystian.
Ja was szukam.
Nie wiem. Ja też was szukam.
O, jest Krystian! Jest Krystian!
O, halo, halo, cześć, cześć.
Dobra.
Gdzie wy jesteście?
Jest nas dwóch, chodź tu. Tam, w tamtą stronę gdzieś teraz patrzę, Krystian.
Przy jakimś budynku.
Krystian, w tą stronę gdzieś teraz patrzę. Jest demon. Zły jakiś, no z pazurami większymi niż moje u stóp.
Tak?
Idziemy.
Okej, dobra, idziemy.
<laughs> Chodź tu, chodź tu, Krystian. Nie w tą stronę!
Ale
W drugą.
Gdzie ty jest?
jak ja mam was znaleźć?
Drugą?
Jestem w lesie sama.
Zaraz cię znajdziemy, spokojnie. Nie, nie jesteś sama w lesie, spokojnie.
Znajdziemy cię zaraz.
A stoisz w miejscu, czy gdzieś biegasz jak powalona?
Chodzę.
Bo ja jestem przy brzegu mapy.
No ja też jestem przy brzegu mapy chyba.
Przy brzegu. Dobra, to zaraz się znajdziemy, spokojnie.
O, znalazłam jakąś tablicę.
Jaką tablicę, co?
O, fuck, to źle.
W sensie od gry to nieważne.
Dobra, dobra.
Potwór nas zaraz dorwie, coś czuję.
No właśnie, Oli szukamy i nas potwór zaraz dorwie. Stój!
Jestem przy tablicy z wynikami. Ona jest na brzegu mapy.
Słyszałeś, ktoś umarł.
O, o!
<gasps>
<gasps> Ja widziałem, jak on ginie chyba.
A to ja bardzo to blisko słyszę.
Chodź tu, chodź tu. Chodź tu blisko brzegu mapy, Krystian.
To jest jakaś szopa w ogóle.
No, jest jakaś szopa.
Ej, bo mi się bardzo to nie podoba.
Wiesz?
Chodź, pobiegniemy kawałek, chodź, pobiegniemy kawałek. Może znajdziemy Olę.
Dobra, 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 dobra. Trzeba Olę znaleźć.
Biegniemy przy brzegu mapy, Ola. Naprawdę próbujemy cię znaleźć.
Dobrze,
Tak, naprawdę chcemy.
Spokojnie.
ja stoję w rogu. Tutaj na pewno zobaczycie, bo to jest taka ogromna tablica z białymi napisami.
Krystian, ja pierdzielę, gdzie jest Ola?
Gdzie jest Ola? Trzeba ją znaleźć.
Ja się boję, nie, ja nie idę, ja będę przy tej tablicy stał.
Zgubiłem Krystiana. Dobra, jest. W tamto, w tamto, w tamto idziemy.
Jest.
Musicie mnie
A tutaj?
Którą w tam?
znaleźć, bo ja się boję.
A tu w tym rogu myślisz?
Dobra, tu jest róg mapy, czy nie?
Tu nie ma Oli. To jeszcze jakiś inny róg.
O Boże.
Odładuj sobie sprint, żebyś mógł tego.
Ta, żeby jak coś to uciekać.
Dokładnie, a nie.
Czemu to brzmi, jakby ktoś świnie zabijał?
Najgorsze jest to, że idziemy w sumie w kierunku tego głosu. Jakaś szopka.
No, ja to bardzo blisko słyszę.
<gasps> Ola! Ola!
Ola! Ola!
Ola!
Ola!
O Jezu!
Cześć.
Wyłącz latarkę do cholery jasnej!
Wyłącz to, wyłącz to.
Czemu?
Wyłącz, wyłącz. No bo to znajdą i zabiją.
Chodźcie, chodźcie, tu w szopie się schowamy, chodźcie.
Dobra, do szopy idziemy, tak. Jak zobaczycie jakiegoś demona,
Tak, do szopy.
Dobra.
to musicie głośno krzyczeć.
<laughs>
Tu jest szopka, patrzcie.
Ja nie wiedziałam, że latarka tak działa. No skąd mogłam wiedzieć?
To jest sklep.
No i co w tym szopie można wyszopować? No i co on tu... No daj nam coś. Daj nam... Demon nas goni, halo!
<laughs> Daj nam coś, demon nas goni, halo!
Ej, bo ja się bardzo boję.
Chodźcie w tą stronę.
Ola, chodź, odejdziemy od tego głosu, chodź.
Ja nie lubię się bać. No ja się bardzo boję. Ja nie lubię.
A może pójdziemy zobaczyć, co to?
Idziecie za mną?
Nie.
O, dobra, tutaj.
No, jesteśmy.
Chodźcie, chodźcie.
<laughs> Krystian, nie, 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 stój, stój.
Chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Co?
Chodźmy, sprawdzimy co to, może to jakiś kolega.
No, puzon idzie jako mięso armatnie, no.
No właśnie.
Ale ja to po prawej słyszę.
Może to jakiś kolega. Jak to po prawej? To tu. O, Jezu, czemu to jest mgła?
O! Dzień wstał!
O, to dobrze.
O Jezu.
Ej, czemu to jakiś ziomek biegnie?
Tam jest, patrz, tam jest ten potwór.
Uff.
O nie! On nas widzi chyba.
On ma na nas chrapkę, czy nie? Myślisz?
Nie wiem, nie wiem.
Czy ja go gonię? A bo on się boi dnia!
Ja też go gonię. Tak!
Patrz!
Patrz, ucieka!
Widzę, widzę.
Udało nam się przeżyć!
O Jezu, to było straszne.
No gonię go, gonię go. Mam go.
No i co, że go ma...
Mam cię, Bigfoot.
Uciekł do jaskini.
A masz go...
Tu uciekł, Ola, patrz.
No dobra, widzę, ale... <laughs>
No, musimy chyba teraz się jakoś przygotować na kolejny.
Dobra, dobra, to... Krystian.
Do tego sklepu idziemy?
<laughs>
No chodźcie.
A jest rzeczywiście.
Ty, bo sobie jabłko kupił. Co za głąb. Ja też chcę
A tu jest coś do
Co?
jabłko.
podniesienia, tu jest coś do podniesienia.
<laughs> To weź, Olu.
Siema, panie sklepie. Uuu, ile on ma rzeczy. Mogę coś za... Są rzecz za robuxy jak coś.
O, mogę sobie pizzę kupić. A nie, to minimapa.
Noktowizor!
Możemy naprawiać te stacje energetyczne.
Tak. Widzę, widzę.
Ja kupuję noktowizor za... Tak, kupuję za 300 robuxów.
Okej.
Ja kupuję toolboxa. Żebyśmy szybciej naprawiali. Kup też, Krystian.
Toolboxa.
Mhm. Będziemy szybciej naprawiać te stacje i teraz zajmiemy się tymi stacjami.
Dobra, też kupiłem.
Dobra, a jak mam założyć ten noktowizor?
Na dole powinien się na pasku pojawić.
No mam?
Dobra, mam.
Masz w ręku.
Dobra, mamy.
O, teraz założyłaś.
O!
O, zobacz, jak Ola wygląda.
O kurde!
O kur... Ale Chodźcie, tam
A jak mam...
Wow.
była taka wieża. Tam była taka wieża, chodźmy na tą wieżę szybko.
Dobra.
O, już się ciemno robi.
Ale tu...
O, o.
O, fuck, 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 fuck.
Patrz, tu jest ta wieża.
Gdzie jest ta wieża?
Tu jest ta wieża, tu, przed nami tuż.
Ja widzę Ola.
Ja mam noktowizor, więc...
Tu, patrzcie.
Idziesz, idziesz?
<laughs> Idę, idę.
O, w drugą stronę, w drugą stronę.
<laughs>
Jezu, nie, Ole gryzie.
<laughs> On mnie bije!
Ole gryzie, zejdź, Krystian, pomóż swojej kobiecie.
Właśnie.
Jezu, on teraz mnie złapał, teraz
Gdzie jesteś, Ola? Gdzie jesteś, Ola?
O nie, złapał Isiego.
mnie złapał. A, zginąłem.
O nie.
Ysi! Gdzie jesteś, Ola?
On jest nad twoim ciałem. Jestem przy jakimś elektrycznym czymś. Rzucił się na kolejną osobę. Nie biegnij do mnie, gościu!
O nie.
Ej, ja żyję, ja żyję.
Ja tu słyszę złe rzeczy.
Ja żyję. W szopie wstałem. <laughs> Wstałem.
Ja jestem przy sklepie, jestem przy sklepie.
Ale straciłem mojego toolboxa, którego kupiłem. Fuck.
A gdzie jesteś, Ola?
To coś mnie goni. To coś mnie goni. To coś mnie goni. To coś mnie goni.
Uciekaj, Ola, uciekaj.
Ja szukam Oli.
Ola, Ola, jestem, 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 jestem.
To jest za nami, to jest za nami. W tamtą stronę, gdzie patrzę.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, uciekamy, chodź, chodź.
Dobra, idziemy, idziemy.
Chodź, biegnij za mną, biegnij za mną. Tu gdzieś powinna być.
Ej, bo to coś za nami idzie cały czas, Krystian. To idzie, biegnij, biegnij!
Biegnę.
Ten gościu idzie z latarką prosto na to coś.
Tu, tu chodź, tu chodź, tu, tu chodź, tu chodź.
Wskakuj, wskocz nad nim. Na tą wieżę.
O Boże. Dobra.
<laughs> Ty możesz go chyba zobaczyć, czy on idzie, czy nie.
Tak, tak. Jak mam noktowizor... No.
O, kogo? O!
Kaktusik zginął.
Tak, kaktusik zginął. Wiem, właśnie wiem. O!
O Boże.
Prąd wrócił jakoś. Gdzie to jest Ola?
O, o.
Uciekaj! Uciekaj, Ola! A! Przewróciłem się!
Ja złamałam nogę.
Przewróciłem się! Ja też! Leżę! Leżę! Halo!
To jest nad tobą. O nie.
Umarłem!
To coś potrafi wchodzić na wieżę, jest na wieży.
To już zeszło, Ola, więc jak możesz, to uciekaj.
Nie, jest na górze. Jest na górze, ja to widzę, Krystian. Ja odładowuję nogę sobie. Próbuję zabić gościa pod drabinką.
Krystian, stój.
Stoję.
Odwróć się.
<gasps> Cześć!
Wiesz co? Niepotrzebnie zapaliłam to światło, bo
Szukajmy Oli. Gdzie jest?
Chodź, ja nie wiem, gdzie jest Ola.
No właśnie.
ja jestem z powrotem przy tej tablicy, jestem obok sklepu.
Czyli na prawo, na prawo chyba.
Wiesz co, ja nie wiem, gdzie tu musimy iść. Tu ktoś idzie, patrz.
No jakiś brzydal. Jest cave.
Jakiś...
Dobra, czyli tutaj jest sklep, tutaj o.
Ale on tu też był gdzieś zaraz.
On tam na wieży cały czas lata, wiesz?
Ale jeśli idzie w stronę wieży. Dobra, ja uciekam od niego.
Ja idę w stronę sklepu.
Ja jestem przy sklepie, jestem przy sklepie. O, widzę kogoś.
Jakiś ziomek mnie goni i pisze puzonik. <laughs> Psujesz fabułę.
Halo, słyszę Oli pika. Ola, piku, piku!
Klimacik psujesz.
Halo, pika, pika.
Gdzie?
Tu.
O, cześć.
O Boże.
Jesteśmy w piątkę, dobra.
No bo to coś jest przy tym, tam przy wieży cały czas.
Ale chodźcie, możemy tu chyba, możemy tu naprawiać te.
Dobra, ale skoro jesteśmy w piątkę,
Tu jak się pójdzie dalej, kawałek, to jest generator do naprawienia, tak.
to jest generator, no. Chodźcie, naprawimy. W takiej ekipie to my wszystko naprawimy.
Więc no, tu gdzieś był generator. Bo musimy go znaleźć. Ale te ryki też ustały jakoś, nie?
Jest...
Tak, tak.
No, to już jakby go nie było.
Dziwne trochę, dziwne. Kurde, a to szybkie jest, Ola?
Szybkie. To jest szybkie.
Bo ja to prawie od razu zginąłem.
Jest tu na wieży!
A on się zbagował.
Zbugował się!
<laughs>
To co, są dwa?
Zobacz, zbagował się! <laughs>
To co, są dwa?
<laughs> Mamy go!
Jak zeskakiwał!
I co, głupolu? Wygranko! Wygranko! Świetnie jego latarkami, on tego nie lubi.
O!
Kurcz, odbugował się! Odbugował!
Uciekamy! Uciekamy, uciekamy!
Ej, to dalej.
<laughs> Ucieczka!
On tam dalej jest, on tam dalej jest. Dobra, nie.
O mój... Jak to tam dalej jest?
On wchodzi cały czas na ten, na górę.
Ty, to może on psychicznie jakiś.
Ja myślę, wiesz co, że on jest zagrowany cały czas na tego gościa na tym.
Ale to jest bot, a to nie jest gracz?
To jest bot chyba, wiesz? Mi się wydaje.
On się coś buguje.
Tak troszeczkę. Zepsuł się.
Spadł, ale wleciał.
Już był na dole.
Ale ja się zastanawiam, dlaczego za nami jedno takie jeszcze jedno biegło.
Nie wiem.
Złapałem mu płydzie.
Rozglądaj się, Ola.
No rozglądam się cały czas, ale nie widzę, żeby coś szło.
Nie?
Można jakąś broń kupić?
Na pewno?
Na pewno.
Chyba nie.
O. O, o.
<gasps> Wleciał!
A!
Bije ludzi!
Kogoś walnął.
<laughs> Uciekamy, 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 uciekamy z powrotem tam.
Nie, nie, jest spoko.
On się dalej baguje, ale dwie osoby walnął.
Popsuliśmy go.
O kurde.
Kiedy nadejdzie dzień? Może musimy wszystkie generatory zrobić. To stoi.
O.
Nie. <laughs>
Chłop, co się zbugował.
O!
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 Bo już się odbugował.
O!
Chyba troszeczkę się odbugował. Chyba troszeczkę się odbugował.
<laughs> Ola, odbagował się, uciekaj, uciekaj.
<laughs>
Zaczął tłuc wszystkich.
Dobra. Dobra.
Goni nas, goni nas, goni nas, goni nas.
Nie goni nas, co ty.
Goni nas, mówię ci.
Nie, nie widzę go.
Podciągaj portki i uciekaj.
Nie, poszedł w drugą stronę. To chodźcie do szopy. A nie, to jest ten. A nie, to jest szopa, tak. Czyli generator był tam, na prawo.
Jaka szopa? Tak?
To jest generator, chodźcie.
Prowadzisz nas?
Tak, ja was zaprowadzę.
Halo, no mówcie coś, ja się boję.
Ciężkie. Jest wieża, jest wieża, ale na
Halo, Ola.
Halo.
wieży widzę już te takie znaki i on się znowu zbugował? Chryste, Piotrek, co ty robisz?
A może są rzeczywiście dwa? A gdzie ty go widzisz?
Nie wiem. Chodźcie, chodźcie po generator.
No, chodźmy, chodźmy.
Gdzieś tu, jest!
O, umiera.
A, bo dzień, dzień.
No i akurat dzień. No tutaj mówiłem, że to jest generator. No i co z tego, że przyszliśmy?
O.
Cholera jasna.
A nie możemy go naprawić w ciągu dnia?
Nie, nic nie możemy zrobić. Hold E mam. You did not survive. Co? No tak, rzeczywiście nie przetrwałem. Trzecia noc jak nadejdzie, już będziemy bezpieczni w naszych domach, bo kupiłem nam bilety! Woohoo! Jedziemy, chodźcie, wszyscy, wszyscy, za mną!
Uuu, Krystian, chodź, jedziemy.
Za mną! Tutaj, to nie w tą stronę wyjście.
Idę, idę.
A, tu, tu, tu.
Chodźcie, jedziemy pociągiem! Dziękujemy! Woohoo!